Ja tak.
Wolno, proszę pani, nie, nie takie rzeczy się robi, nie?
A gdzie ja będę jechać, a po co ja się mam spieszyć do Pana Boga? Nie, nie tak sobie po prostu ścigałam się z drugim punto, też kobieta była i żeśmy się ścigały. Ona, ona, ja, ona.
Tylko, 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 tylko wie pani, jest też taki, jest taki problem, bo, bo ja nie wiem generalnie, czy...
<laughs> Taka głupota, no to wtedy.
Bo wie pani, bo jak pani mówi, że tylko sto czterdzieści jechała, ja na przykład go wcisnę na sto sześćdziesiąt, to ja nie wiem, czy po prostu nie zacznie coś w nim mm, t- tyrkotać, tak, bo pewnie piątka była nieużywana nigdy, spocę się jak pedofil w smyku i po prostu... I, i będzie po prostu problem, że, że taki, że coś odpadnie z tego samochodu, bo nie wiem, czy tam podłoga nie była szpachlowana.
Wie pan, ja wymieniałam, latem wymieniałam skrzynię biegów, blacha jest nowa, progi są nowe, jest sprzęgło nowe.
Mhm.
Dużo rzeczy mam nowych w tym samochodzie.
A tylko, ma, tylko mam takie pytanie, y, piec kaflowy tam jest, tak? Czy, czy, czy jak jest zrobiony ten samochód? Na co on jeździ? Na węgiel?
Nie wiem, jest na, na benzynę.
A wie pani, bo ja teraz miałem taki węglowy, lokomotywa się nazywał. To jest taki inkubator. To był, to był bardzo dobry samochód.
No to co?
No to wie pani, myślę, że można by było po prostu ponegocjować. I, i ile by mi pani, o ile by mi pani, że tak powiem, obniżyła cenę? Bo ja na przykład bym się spuścił za, za trzy pięćset, nie?
Za trzy pięćset?
No za trzy pięćset to ja bym się spuścił lightowo. I to jeszcze na dobrym poziomie. I od razu. Jadę trzy pięćset.
No wie pan, no, no musiałby pan zobaczyć, siąść, przejechać się, zobaczyć jaki ten samochód. Ten samochód jest, ma bardzo mały przebieg.
No, dokładnie, dokładnie. No właśnie, proszę pani, trzeba, trzeba, trzeba przelecieć się właśnie w tym samochodzie, tylko problem jest taki, y, że po prostu, że ja bym cenę dogadał, nie, a potem jak mi się podoba, to biorę, jak nie, to nie, wie pani, bo jakby się na przykład tam o- okazało, że potem mm, pani ma, ma dziurę jakąś taką, nie wiem, jak wiadro czy coś, czy tam zaszpachlowane czy coś, no to niestety bym się rozmyślił, ale jak, jak y, nie ma dziur, czy, czy tam normalnie y, jeszcze nie śmigana, czy coś takiego, no to za trzy pięćset myślę, że bym się spuścił.
No taki samochód. No nie wiem, nie wiem, muszę się zastanowić, niech pan zadzwoni jutro.
Dobrze, to ja zadzwonię do pani jutro.
Albo ja zadzwonię do pana, bo teraz jestem śpiąca. Pan to się wyświetli chyba.
Okej.
No to niech pan zadzwoni, no. Numer, może pan numer swój podać, czy nie?
Mogę pani numer podać.
No to niech pan podaje, zapisz na mnie, no Boże, śpiąca jestem.
sześć sześć cztery?
Ile?
sześć sześć cztery pięć dziewięć dziewięć osiem zero trzy.
sześćset cztery, pięć dziewięć dziewięć, osiem, osiem, zero trzy.
osiem zero trzy. osiem zero trzy.
osiem zero trzy.
sześćset cztery pięć dziewięć dziewięć osiem zero trzy. Tak?
Czyli jesteś, jesteśmy na... Czyli mówi pani, że po prostu jakby pani się zdecydowała, to jutro byśmy się umówili na jakieś śmiganko. Ja się spuszczę za trzy pięćset.
No, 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 no. A gdzie pan mieszka?
Wie pani, aktualnie w Kielcach jestem.
Ale tak mniej więcej dzielnica.
Y, W centrum.
Centrum, bo ja mieszkam na Czarnowie, na Lecha.
A, a to nie wiem, proszę pani. Na, na Lecha to się możemy umówić.
Nie wie pan.
Potem tam po, po, po zakupie.
No, na Lecha, na Lecha.
E, e, jakiegoś na Lecha, czy tam na, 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 na jakieś inne Jack Danielsy.
No, zadzwonię jutro do pana, dobrze?
Dobrze, no to strzałeczka, że, y, proszę pani, że y, kłaniam się nisko aż po same kule.
Już skonsultuję. No, całe.
Do widzenia.
Do widzenia.
Tak, słucham?
Y, Dzień dobry, dodzwoniłem się do Karoliny.
Dusty Divot reverse down there as well. Tfue on the edge. Astonish, Smeef, Zayt. So many players stacked up near each other. And oftentimes you do see players utilizing the already built structures for easy wall replaces. No surprise, popped up next to each other.
Riverside, Riverside's inventory looks great, but he just doesn't have a lot of ammo.
Najszybsi kitesurferzy potrafią przy dobrych wiatrach rozwinąć prędkość nawet stu.
Imagine he picks up one elim on someone who is, uh, you know, can kind of fill those numbers up. Be looking at it, it'd be, be a great spot for late game. Seven R P G, still very, very good. sixty-nine total builds out of sixty-eight. fifty-six players remaining. Ladies and gentlemen, this is the final game of the solo competition here at the Fortnite World Cup.
That's it.
It literally all comes down to this.
Widziałem w klubie cię, chyba zakochałem się. Albo nie, albo nie, albo nie, albo nie.
Right in this game. That's just it.
Chyba lubisz ćpać, chyba lubisz dupy dać.
Launch great.
A to źle, a to źle, a to źle, a to źle. Widziałem w klubie cię, chyba zakochałem się. Albo nie, albo nie, albo nie, albo nie.
Wants to make sure he gets this place Here it comes.
Chyba lubisz ćpać, chyba lubisz dupy dać.
Launch pad used right in his middle of sleeping bed.
A to źle, a to źle, a to źle, a to źle. Byłaś wtedy w klubie i tańczyłaś w klubie.
To make it up
Windows behind top of the second structure.
Miałaś włosy długie, miałaś nogi długie, miałaś fajną dupę, a ja jadłem zupę, potem piłem wódę, no bo byłem w klubie.
Some thirty. Still layering up six builds. Still has another launch pad. Has a boogie just in case. Maybe a ball of pass close enough.
Chyba ciebie kocham, chyba lubisz mnohal, chyba lubisz postać, no to trochę obciach.
Head. Look at that. He will jump in the boogie roll away.
Wziąłbym cię na chatę, sypnął ci tematem, ale ja nie wącham, tylko hip-hop wciągam.
Clutch situation. Opportunity to shotgun shot someone that maybe unsuspecting.
Robię dobry hip-hop, jesteś ładna dziwko, jesteś ładną cipką, jesteś piękna dziwko, Jakbym umiał miłość, to bym cię poderwał, ale ja nie umiem i dalej piję wódę.
Loadout here is two campfires, six Shaco, six minis, no
Widziałem w klubie cię, chyba zakochałem się. Albo nie, albo nie, albo nie, albo nie. Chyba lubisz ćpać, chyba lubisz dupy dać. A to źle, a to źle, a to źle, a to źle. Widziałem w klubie cię, chyba zakochałem się. Albo nie, albo nie, albo nie, albo nie. Chyba lubisz ćpać, chyba lubisz dupy dać. A to źle, a to źle, a to źle, a to źle. Chciałbym, żeby było lepiej, żebyś już przestała ćpać. Moje serce bije, okej, twoje napierdala tak. W sumie wyjebane mam, w klubie żony nie szukam, w klubie żony nie szukam, w ogóle żony nie szukam.
At this point, fifty-one players remain.
Było rolnik szuka żony, teraz raper szuka żony. Ja tylko kocham hip-hop, czuję się spełniony.
This lobby is going to get very, very tight.
Ale jak ogarniesz, możesz na mnie liczyć.
Going into this match, Psalm was two points ahead of third, third place, but fifteen points behind first.
Życie to nie tylko balet, znowu stałaś w faje, dziwko, chciałbym z tobą tańczyć, a ty chciałaś wciągnąć krechę. Trochę się nie dobraliśmy, więc odejdę lepiej. Szanuj siebie, suko, bo kto to zrobi, suko, jak sama jesteś suką, ogarnij dupę. Widziałem w klubie cię, chyba zakochałem się. Albo nie, albo nie, albo nie, albo nie. Chyba lubisz ćpać, chyba lubisz dupy dać. A to źle, a to źle, a to źle, a to źle. Widziałem w klubie cię, chyba zakochałem się. Albo nie, albo nie, albo nie, albo nie. Chyba lubisz ćpać, chyba lubisz dupy dać. A to źle, a to źle, a to źle, a to źle.
Three eliminations. Still has the launch pad, sitting on a pretty similar loadout. Not a lot has changed as he's waiting, biding his time, looking for eliminations up above the rest, though.
Robimy promocję napojów Hortex. Kup napój w oznaczonej butelce, zgarnij wakacje i inne atrakcje.
Bugha.
Wpisz kod spod nakrętki na szczery z natury kropka p l i leć do Japonii, Brazylii, U S A lub na Madagaskar.
Nope.
Albo łap smartfona lub kasę. Hortex. Wygraj.
Are you kidding? Look at look at him laugh. Look at him absolutely laugh. Quick one tap.